Nowa droga, nowa ty, część pierwsza. Ewa Bulczak. Termin ślubu już zaplanowany. Przygotowania w toku, wybór sukienki, zaproszeń, wszystko na twojej głowie? Nie zapomnij o sobie. W tym wyjątkowym dniu chcesz wyglądać tak pięknie, jak nigdy dotąd. Nie pozwól więc, by niedoskonałości figury zepsuły ci humor. Masz jeszcze szansę na realizację swoich planów. Poprawiając nawyki żywieniowe, zadbasz o sylwetkę. Zacznij je już dzisiaj, a jeśli będziesz kontynuować nowy, zdrowszy styl życia, nie grozi ci nadwaga. Kontroluj kaloryczność, zwróć uwagę, aby to, co jesz, dostarczało maksimum wartości odżywczej przy odpowiedniej ilości energii. Skończ z niezdrowymi przekąskami, batonami, chipsami, ciachami, czekoladkami. Najlepiej szukaj lżejszych odpowiedników. Szerokim łukiem omijaj fast foody, dania tam serwowane nie są dobre ani dla twojej cery, ani dla figury. Zacznij się ruszać. Ograniczenie kaloryczności przy jednoczesnym braku ruchu może spowodować spowolnienie metabolizmu, a to pierwszy krok na drodze do efektu jojo. Dlatego spaceruj 20-60 minut, najlepiej 4-5 razy w tygodniu, w tempie około 120 kroków na minutę. Zadbaj również o masę mięśniową, która pomaga spalać kalorie i ładnie kształtuje sylwetkę. Dlatego 2 razy w tygodniu wykonuj też ćwiczenia wzmacniające. Ureguluj pory posiłków. Regularne posiłki pozwolą na utrzymanie metabolizmu na stałym, podwyższonym poziomie. Zacznij od śniadania, bo jego brak pogarsza wydolność organizmu. Zaplanuj 3 główne posiłki i 2 małe przekąski co 3-4 godziny, a uchronisz się przed napadami wilczego apetytu. Pij odpowiednią ilość płynów. Woda to podstawowy składnik naszego organizmu. Utrata już 1-2% wody, bez odczuwania pragnienia, powoduje znużenie, irytację, ból głowy i kłopoty ze snem. Większy ubytek wpływa negatywnie na przemianę materii. Przeciętne zapotrzebowanie na płyny wynosi 1,5-2 litry dziennie. Konieczne jest dostarczanie wody małymi łykami w ciągu całego dnia, nawet jeśli nie czujesz pragnienia, bo organizm nie potrafi jej magazynować. Warto pić więcej również dlatego, że płyny wypełniające żołądek zmniejszają uczucie głodu. W razie jakichkolwiek wątpliwości możesz zasięgnąć porady u dietetyka. W następnym wydaniu kolejne zasady zdrowego odchudzania. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.